Powiatu Opoczyńskiego. Zespół wykona kolędy. Niechaj będzie głośno wszędzie, przybieżeli do Betlejem, pasterze mili, w żłobie leży oraz dzisiaj w Betlejem. Zapraszam.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maleńkiego Jezusa narodzonego, Syna Bożego, Syna Bożego. Kamienny na tym drzewo, zbawienny, spoczywa w łożu, spoczywa w łożu. Marmur twardy, kamienny, na tym drzewo, zbawienny, spoczywa w łożu, spoczywa w łożu. Co za oblicze miało to dziecię? Wisząc poprzek pajęczyna, Bogu oraz matki syna, obiciem była, obiciem była. Wisząc poprzek pajęczyna, Bogu oraz matki syna, obiciem była, obiciem była.
Kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie przebywajcie, Jemu wdzięcznie przebywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie przebywajcie, Jemu wdzięcznie przebywajcie, jako Panu naszemu. Sami z piosenkami, zębami pospieszamy. Tego maleńkiego Jezusa zobaczymy. Tak Boga narodzony, płacze w stajni położony, więc go ucieszy. Tak Boga narodzony, płacze w stajni położony, więc go ucieszy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali się ukłony o Boże, ukłony serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żyli.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witam przedstawicieli Parlamentu Rzeczpospolitej Polskiej, panią poseł Krystynę Ozgę i posła ziemi opoczyńskiej Roberta Telusa. Witam księdza Jacka Wieczorka, dyrektora Radia Plus Radom. Witam księdza proboszcza parafii Białaczów Henryka Wójcika. Witam radnych Sejmiku Województwa Łódzkiego w osobach pani Beaty Ozgi-Fleischer. Witam radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego pana Roberta Gajewskiego. Arkadiusza, przepraszam bardzo. Witam wicestarostę koneckiego Andrzeja Marka Lenarta. Witam burmistrzów, wójtów oraz wszystkich samorządowców. Burmistrza Drzewicy Janusza Reszelewskiego. Wójta gminy Białaczów Jacka Reszelewskiego. Wójta gminy Mniszków Pawła Perłosa. Wójta gminy Paradyż Wojciecha Rudalskiego.
Witam Państwa w nowym 2015 roku. Jesteśmy w okresie oktawy świąteczno-noworocznej, czyli w czasie, w którym dokonuje się podsumowań i konkretyzuje plany na ten nowy rok. Rok 2014 dla powiatu opoczyńskiego był rokiem udanym. Realizacja planów i zamierzeń, które przyjęliśmy na początku ubiegłego roku, powiodła nam się prawie w 100%. Po stronie dochodów to 67,5 miliona złotych. Po stronie wydatków niecałe 67 milionów. Czyli tak naprawdę mamy saldo dodatnie za ubiegły rok. Na inwestycje wydaliśmy 11,5 miliona.
Z czego ponad 6 miliony wydaliśmy na drogi. Największą inwestycją drogową to jest droga numer 1504E Żarnów-Skurkowice, który realizowaliśmy już czwarty etap w ubiegłym roku i to jest wartość ponad 3 miliony złotych, ale 50% dofinansowania uzyskaliśmy z Narodowego Programu Rozwoju Dróg, Przebudowy Dróg Lokalnych, tak zwanych schetynówek, czyli ponad 1,5 miliona złotych. Druga droga, którą złożyliśmy wniosek, nie uzyskała akceptacji, ale to tylko z przyczyn zależnych od rządu, ponieważ została zmniejszona dotacja na te drogi w wyniku tam przesunięć budżetowych i regulamin, który był zmieniony w trakcie, spowodował, że tylko jeden wniosek mógł składać jeden samorząd. To dotyczy dróg, właściwie dwóch dróg, drogi numer 3109E i 3111 w gminie Drzewica na odcinku Libiszów, Radzice Małe i Radzice Małe, Radzice Duże. To jest wartość 2 400 000 złotych. Państwo, że tyle, ile było w ubiegłym roku na inwestycje wszystkie, teraz chcemy wydać na drogi. Ale to dzięki temu, że będziemy mogli pozyskać środki na dwie schetynówki, czyli drogę, już ostatni etap w gminie Żarnów, Żarnów-Skurkowice, czyli droga numer 1504E w miejscowości Skurkowice, to jest piąty i ostatni etap, dochodzimy do granic powiatu piotrkowskiego. Następna droga to jest też kontynuacja tej drogi, o której wspominałem, w gminie Drzewica, 3109E w miejscowości Idzikowice. Wartość tej inwestycji to 4 350 000 złotych i to są drogi, które będą mieć wsparcie w 50% z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Następna droga, którą będziemy budować również w gminie Drzewica, to jest droga 3113, ulica Sikorskiego i most na rzece Brzuśni. Wartość 3 360 000. Dużo inwestować, ale te inwestycje możemy realizować tylko i wyłącznie dzięki Państwa wsparciu. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować posłom z naszego okręgu wyborczego, którzy nas tutaj wspierają. Nie tylko pani marszałek, ale od innych posłów też mamy wsparcie. Tutaj Pozwoliłem sobie wyróżnić szczególnie, bo to były takie zadania, które miały dla nas ogromne znaczenie i te decyzje zapadały szybko, także ta pomoc była potrzebna szybka i bardzo skuteczna. Chciałbym podziękować zarządowi województwa na czele z marszałkiem Witoldem Stępniem, Arturem Bagieńskim, Dariuszem Klimczakiem, radnym województwa, którzy widzą nasze potrzeby i rzeczywiście tutaj województwo jest kluczowe przy dofinansowywaniu naszych inwestycji. Chciałbym podziękować pani wojewodzie Jolancie Chełmińskiej, której przychylność powoduje, że te drogi, które z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych przechodzą przez województwo i tak naprawdę tam zapada decyzja.
Bardzo serdecznie dziękujemy, że możemy dzisiaj przywitać z Państwem Nowy Rok. Muszę powiedzieć, że rzeczywiście to, co dzieje się w Starostwie Opoczyńskim, zasługuje na pochwałę, Panie Starosto. Byłam, widziałam, uczestniczyłam w otwarciach i muszę powiedzieć, że jak patrzy się na zadowolenie ludzi, to serce rośnie. Bo inwestycja jest po to, żeby ludzie byli zadowoleni, że inwestuje się środki, żeby im po prostu żyło się lepiej. Życzę, żeby ten nowy rok był jeszcze skuteczniejszy i jeszcze lepszy, żeby wszystkie plany się powiodły. Bardzo by mi się podobało, żeby jeszcze coś zrobić z tym pałacem Małachowskich, bo bardzo się cieszę, ksiądz mi przyznaje rację. Ja wiem, że to jest trudny problem, ale bardzo się cieszę, że nowoczesny ośrodek w Niemojewicach jest i ludzie, którzy tam są, to żyją w zupełnie innych warunkach. I oni zasługują na to, żeby być w miejscu, które nie tylko jest piękne, ale i praktyczne, bo pałac jest piękny, ale to jest zabytek i warto, żydżę, żeby znalazł się inwestor, pieniądze i żeby ten pałac odzyskał dawny blask. Życzę na nowy rok wszystkiego tylko co dobre. Każdego dnia po otwarciu okna zobaczcie Państwo słońce, które Wam świeci. Niech każdy dzień będzie radosny, miły, pełen tych drobnych szczęść, pełen sukcesów. Żebyście Państwo spotykali na swojej drodze tylko dobrych, przychylnych ludzi. No ale jako lekarz muszę Wam życzyć również przede wszystkim zdrowia, bo nic nie cieszy, jak nie ma zdrowia. Więc przede wszystkim zdrowia, zdrowia i zdrowia i każdego dnia uśmiechu na twarzy i dla Państwa, i dla Państwa rodzin. Dziękuję.
Słowo a propos, jako wicewojewoda, jako marszałek województwa łódzkiego, jako posłanka, oczywiście z upoważnienia waszego wspieram, tak jak koleżanka poseł, kolega poseł i inni koledzy posłowie i radni wojewódzcy, wszystkie przedsięwzięcia w tym powiecie. Pamiętam 17-18 lat do tyłu.
To jest inny powiat, to są inne gminy. Tutaj słowa uznania należą się nie tylko dla powiatu, dla starostwa, ale również dla wójtów, dla burmistrzów, dla wszystkich władz, wszystkich gmin w powiecie opoczyńskim, ponieważ to dobro tworzymy razem. Myślę, że ten aktyw, który tutaj jest dzisiaj zintegrowany, życzę, żeby był zintegrowany przez całe 4 kolejne.
Że mówię, że często tych Ozgów dużo, Telusów też dużo, bo jest dwóch Robertów Telusów, jest radny, ale nie syn, jest radny, jest i drugi Telus jest także, też nazwisko Telus jest znane, ale drodzy Państwo, ja chcę najpierw pogratulować starostwu i wszystkim, którzy się przyczynili do tak dobrego roku 2014, do tych inwestycji. Widać jest, że ten powiat kwitnie, że się rozwija i mam nadzieję, że właśnie po tych wyborach samorządowych będzie jeszcze lepiej. Tu pan starosta z taką pewną obawą do tego budynku powiatowego, do nowego budynku powiatowego odniósł się. Ja myślę, że panie starosto nie ma co się obawiać, bo ten budynek jest bardzo potrzebny, bo jeżeli geodezja jest na ulicy Rolnej, mieszkańcy Opoczna wiedzą, gdzie jest ulica Rolna, poza miastem i starsza osoba musi iść, czy do geodezji bardzo często chodzą starsze osoby, mieszkańcy naszego powiatu, przyjeźdź do centrum i musi się przemieścić na Rolną pieszo, to naprawdę ten budynek jest potrzebny po to między
Jeszcze dwa słowa, uzupełnię wypowiedź, ponieważ pani marszałek wspomniała o Pałacu Małachowskich w Białaczowie. Ten kompleks jest wydzierżawiony w tej chwili. Plany, które ma dzierżawca, są bardzo obiecujące. Myśmy wykonali projekt rewitalizacji tego parku przy udziale środków funduszu. Projekt kosztował 134 tysiące złotych. Dzierżawca mówi, że będzie go realizował, czyli mamy nadzieję, jesteśmy głęboko przekonani, że ten pałacyk będzie piękniał w najbliższym czasie i będziemy się cieszyć.
Witam Państwa serdecznie. Może nie wszyscy Państwo mnie znacie. Nazywam się Rafał Kądziela, jestem nowym burmistrzem Opoczna. I proszę Państwa, usłyszałem tutaj o takich miejscach pięknych, historycznych. Jedno miejsce to jest właśnie w gminie Białaczów, to jest Pałac Małachowskich i naprawdę jest to miejsce szczególne i ja myślę, że faktycznie, Panie Starosto, dzięki Panu to miejsce będzie coraz piękniejsze i będziemy mogli wspólnie tam, nawet z gminy Opoczno i ościennych gmin, odwiedzać to miejsce. Również bliskim jest Mamy tutaj pana z Końskich, z pana zastępcę starosty i również to miejsce w Końskich, a więc szczególnie historyczne, związane z kolei z rodem Tarnowskich. To jest cały park i zespół pałacowy. I proszę Państwa, został odzyskany przez miasto końskie naprawdę za grube pieniądze, bo to było bodajże 12 czy 16 milionów. Ja śledziłem ten proces i muszę Państwu powiedzieć, że zawsze zazdrościłem tych inwestycji, które tam w tych Końskich miały miejsce, a więc miasto bardzo dużo angażowało środków właśnie w tym celu, żeby podkreślić tą tożsamość historyczną. I ja, proszę Państwa, również poczyniło takie starania, żeby nasza tożsamość historyczna nabrała takiej rangi, bo mamy takie dwa filary, to jest historia i folklor. I ja chciałem tutaj Państwu powiedzieć, że dołożę wszelakich starań, ażeby nasze miasto i gmina Opoczno była zauważalna właśnie w tych przestrzeniach, a więc i historycznej, i folklorystycznej, na naszym forum ogólnopolskim, a może europejskim, również i światowym. I chciałem sobie i Państwu tego życzyć w naszym
Oddziały Jana Pawła II, działający przy parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Opocznie. Dyrygentem chóru jest organista Piotr Pawlik.